Odcinek powstał dzięki zbiórce funduszy na Patronite, Buy Coffee oraz bezpośrednio na YouTube. Witam wszystkich miłośników Diuny w kolejnym materiale, który dotyczy osiągnięć Bene Tleilax. Długo szukałem odpowiedniego określenia na to, co tworzyli mistrzowie tej hermetycznej, zamkniętej i mocno religijnej rasy. Modyfikacje genetyczne i klonowanie od zawsze budziły kontrowersje i choć moim zdaniem w obecnych czasach temat ucichł w mainstreamie na rzecz chociażby bardzo popularnej sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego, to nie znaczy, że dziedzina ta została przez naukowców porzucona. Podobnie było w uniwersum Diuny, gdzie oczy ludzkości skierowane były na myślące maszyny i na zakaz ich tworzenia i używania, podczas gdy ówcześni Tlulaksanie, zamknięci od wewnątrz na swojej planecie Tleilax w układzie gwiezdnym Talim, w swoich laboratoriach uczyli się inżynierii genetycznej. Z biegiem czasu zaczęli sprzedawać efekty swoich badań i przyzwyczajać do nich ludzkość, unikając analogicznych zakazów dotyczących sztucznej inteligencji. Choć większość ludzi brzydziła się nie tylko praktykami Tleilaxan, ale nawet ich wyglądem, ponieważ celowo przybierali oni zdeformowany, karłowaty, elfi wygląd, by ukryć ich prawdziwe, potężne możliwości i cele, to w myśl powiedzenia „czego oczy nie widzą, tego sercu nie żal”, nie mieli nic przeciwko kupowaniu produktów mistrzów genetyki. Oczywiście, jeśli chcielibyście poznać lepiej Bene Tleilax, to odsyłam was do filmów na ich temat, które znajdziecie w opisie. Jeśli nie boicie się spoilerów i chcecie dowiedzieć się chociażby, czym są oswojone, żywe fotele, o których wspominam na początku moich filmów, to zapraszam do obejrzenia mojego materiału. Kolejność opisanych osiągnięć na początku będzie losowa, a pod koniec materiału przedstawię moim zdaniem, jak i samych Tleilaxan te najważniejsze. Bene Tleilax, zanim stali się jednym z najpotężniejszych ośrodków władzy, który z powodu swojego stosunku do kobiet nie został zinfiltrowany nawet przez Bene Gesserit, znani byli jako Tlulaksanie, a ich historia zaczęła się w czasach butleriańskiego dżihadu, czyli ostatniego etapu wojny ludzkości z myślącymi maszynami Omniusa. Tlulaksanie byli przede wszystkim ludźmi interesu. Tam, gdzie można było zarobić pieniądze, tam pojawiali się ich kupcy i handlarze, a moralność nie miała dla nich większego znaczenia. Był to wręcz element ich kultury, ponieważ mężczyźni, którzy parali się handlem, nosili długie warkocze, których nie mogli ściąć, chyba że w przypadku klęski ekonomicznej. Wtedy ich tradycja nakazywała odcięcie warkocza jako znak hańby.
Tlulaksanie znani byli przede wszystkim jako łowcy niewolników, z których członkowie Ligi Szlachetnych z chęcią korzystali, wyrzekając się maszyn jako największego zła. Na początku wspomnianego dżihadu Tlulaksanie pokazali Lidze swój najnowszy wynalazek – farmy organów, które były bardzo potrzebne w obliczu zintensyfikowanych działań wojennych przeciwko Imperium Omniusa. Wielu weteranów, którzy przeżyli bitwy z maszynami, stracili kończyny czy organy, a dzięki Tlulaksanom mieli szansę na powrót do normalnego życia. Tak było chociażby z jedną z głównych postaci trylogii Legend Diuny, czyli z Xavierem Harkonnenem, który podczas obrony stolicy Ligi Szlachetnych został otruty gazami bojowymi i jego płuca wymagały przeszczepienia. Nie zmienia to faktu, że z czasem farmy organów nie nadążały z hodowlą, dlatego Tlulaksanie potajemnie pozyskiwali je od złowionych niewolników, a wykrycie tego procederu przez Xaviera Harkonnena było przyczyną ich wyklęcia oraz bezpośrednim powodem do większego zamknięcia się w sobie. Zanim do tego doszło, Tlulaksanie przyczynili się do uratowania dżihadu, ponieważ kogitorzy, ludzcy myśliciele i filozofowie, którzy przenieśli swoje mózgi do kanistrów konserwujących, by zyskać długowieczność i odciąć się od bodźców i ludzkich pokus, prawie doprowadzili do pokoju między ludzkością i maszynami. Ani Serena Butler, najwyższa kapłanka dżihadu, której śmierć dziecka stała się bezpośrednią przyczyną wybuchu dżihadu, ani dawny brygadzista niewolników na ziemi, pod panowaniem maszyn, a ówczesny najwyższy patriarcha Iblis Gingio, nie chcieli do tego dopuścić. Serena miała osobiście polecieć do stolicy Imperium Maszyn, czyli na Corrina, i podpisać porozumienie pokojowe, a w rzeczywistości razem z Iblisem planowali, by ta sprowokowała maszyny i zginęła jako męczennica. Robot Erazm, który badał ludzkość od wieków, przejrzał Serenę, ale Iblis był na to przygotowany. Kapłankę zgładziła jej ochrona, w rzeczywistości pracująca dla Iblisa, a Tlulaksanie stworzyli klona Sereny, który co prawda nie posiadał jej osobowości ani pamięci, ale został wykorzystany do spreparowania nagrania holofilmu, na którym widać, jak rzekomo Erazm pozbawia życia Serenę. Tlulaksańskie klony były jeszcze wykorzystywane przez myślące maszyny niedługo przed bitwą o Korin. Rekurwan, który współpracował z Iblisem Gingio i gdy został wyklęty za pozyskiwanie organów z żywych niewolników, uciekł na Corrina z materiałem genetycznym Sereny Butler. Zaczął tworzyć jej klony, które posłużyły do badań nad biorobotami Erazma, a w jednym z nich zakochał się jego adoptowany syn i pierwszy mentat, Gilbertus Albans, a jego uczucie przyczyniło się do ostatecznej klęski Omniusa, wszechumysłu maszyn.
Rekurwan oprócz klonów dał maszynom coś jeszcze, nadzieję na odwrócenie losów wojny z ludzkością skupioną w Lidze Szlachetnych, ponieważ po tym jak Jorek Tur, inny ludzki zdrajca i były komendant policji dżihadu Iblisa Jingio wpadł na pomysł, by zaatakować bronią biologiczną, Tlulaksanin zaczął działać. Po modyfikacjach genetycznych stworzył retrowirusa, którego współczynnik infekcji wynosił 70%, a śmiertelność 43%, co czyniło go najbardziej śmiercionośnym wirusem w całej historii. Przeszło 80 lat po bitwie o planetę Korin, gdy galaktyka stanęła na krawędzi wojny domowej pomiędzy słabym imperatorem Salvadorem Corrino, technologicznym magnatem Józefem Venportem i przywódcą antytechnologicznego ruchu Butlerian, kierowanego przez beznogiego Manforda Torondo, do tego ostatniego przybył Ptolemeusz. Był to Tlulaksanin, który opracował biokończyny, które były połączeniem technologii inżynierii genetycznej z domieszką cybernetyki i mechaniki. Chciał wręczyć protezy nóg Torondo w dobrej wierze, ale ten odrzucił podarunek jako nieczysty grzech i zgładził jego przyjaciela, który był kupcem, a tlulaksańskiego naukowca oszczędził. Ten udał się do jego największego rywala, Venporta, który skorzystał z jego niebywałego talentu i w tajnym ośrodku na Denali zbudował udoskonalone cymeki. Przez następne 10 tysięcy lat Tlulaksanie stali się Tlajlaksanami, sufickimi wyznawcami wiary w Boga i uznawali odmianę Koranu, zwaną Gufran. Ich głównym celem był Bodal, zemsta na wszystkich powindach, czyli niewiernych, budując swoją przewagę nad innymi ośrodkami władzy uniwersum Diuny stopniowo i po cichu, udając na zewnątrz słabych i głupich. Kobiety w ich patriarchalnym społeczeństwie nie odgrywały ważniejszej roli, aż do momentu, gdy Bene Tleilax nauczyli się tworzyć zbiorniki aksolotlowe w nowszych tłumaczeniach zwanymi kadziami aksolotlowymi. Bene Gesserit słyszały o nich i myślały, że jest to nowa forma zbiorników, jakie służyły do hodowli organów tysiące lat wcześniej. Jednak rzeczywistość była bardziej okrutna. Kadziami aksolotlowymi zostawały żywe kobiety, poddane zabiegom genetycznym, po których zamieniały się w bezmyślne, żywe, ale nieświadome istoty, których celem było rodzenie najznamienitszych genetycznych tworów tleilaxu. Dzięki zbiornikom aksolotlowym mistrzowie tworzyli wiele istot o różnym przeznaczeniu, nawet komercyjnym. W czasach po zakończeniu panowania Boga Imperatora prawie wszyscy korzystali z oswojonych, futrzastych psich foteli. Jak sama nazwa wskazuje, były to zwierzęta, które służyły za meble, najczęściej krzesła, i potrafiły dostosowywać swój kształt pod daną osobę oraz pełniły funkcję współczesnych foteli masujących.
Utraceni Tlajlaksanie, jak nazywano tych, którzy w czasach głodu wyruszyli na rozproszenie, z czasem stracili kontakt z mistrzami i część ich wiedzy przepadła. Nie przeszkodziło im to w tworzeniu genetycznych hybryd i nowych ras. Udało im się wyhodować humanoidów, których twarze przypominały pyski szopów praczy. Gdy doszło do konfrontacji z czcigodnymi macierzami i te atakowały z furią planety rozproszenia dzięki naukom utraconych, treserzy wyhodowali drapieżników do obrony zwanych futarami. Były to hybrydy ludzi z drapieżnymi kotami, które potrafiły instynktownie wykorzystywać głos Bene Gesserit do paraliżowania dostojnych matron. Innym osiągnięciem utraconych była rasa phibian, humanoidów połączonych ze zwierzętami podwodnymi. Podczas inwazji matron te pojmały phibian i zabrały ich na wodną planetę Buzel. W jej oceanach żyły skorupiaki holistery, które wytwarzały drogocenne kamienie kojotyty, które stanowiły cenny kruszec. Fibianie zostali wykorzystani do poławiania kojotytów jako zniewolone istoty, uwolnione dopiero przez Bene Gesserit. Teraz przejdźmy do największych i najważniejszych osiągnięć Bene Tleilax w dziedzinie inżynierii genetycznej. Zacznę od opisania gol, istot, które były klonami wyhodowanymi z komórek martwej już osoby. Początkowo gole nie miały osobowości i pamięci swojego pierwowzoru, ale były ludzkie, w przeciwieństwie do pierwszych klonów Tlulaksan z czasów butleriańskiego dżihadu, które wydawały się otępiałe i wolne. Na gole był ogromny popyt, szczególnie wśród bogatych, wysokich rodów Landsraadu, których przedstawiciele po stracie swoich najbliższych członków rodzin kupowali je, choć nie mogły być tymi samymi osobami, których kochali. Tlajlaksanie potrafili za to dowolnie programować umysły gol i decydować o ich cechach charakteru, a nawet możliwościach intelektualnych. Po tym jak imperatorem padyszachem został Paul Atryda, Bene Tleilax wręczyli mu gole Duncana Idaho o imieniu Hyde, który był częścią spisku przeciwko niemu. Hyde, w przeciwieństwie do swojego oryginału, który był mistrzem miecza i członkiem Rady Wojennej, miał być mentatem i głównym doradcą Atrydy. Tlajlaksański mistrz Bijaz zaprogramował w jego umyśle ukryty rozkaz, który miał zostać uruchomiony po tym, jak Paul wypowie konkretne słowa klucze. Wówczas Gola miał zabić Pola i gdy doszło do tej sytuacji, pamięć genetyczna i ogromne poczucie honoru i przywiązania do Atrydy obudziły oryginalne wspomnienia Duncana Idaho i ten zabił Tleilaxan. Wiedza o tym, co się stało, w jakiś sposób przeniknęła do Bene Tleilax, którzy nauczyli się budzić oryginalne wspomnienia Gol, co stało się jednym z ich największych osiągnięć i umożliwiło technicznie nieśmiertelność.
Tleilaxańscy mistrzowie, skupieni w Kehlu, czyli Najwyższej Radzie, byli najwyższą kastą w hierarchii. Istniało wiele poniższych kast służących mistrzom, ale zadania wymagające bezwzględnego posłuszeństwa i dyskrecji spadały na tancerzy oblicza. Były to istoty, które na początku swojego istnienia potrafiły imitować wygląd i głos dowolnej osoby, z którą miały kontakt, i jedynie matki wielebne potrafiły rozpoznać zamaskowanego maskaradnika. Mistrzowie rozkazywali tancerzom dzięki świszczącemu językowi, niezrozumiałemu dla powindach, czyli niewtajemniczonych, niewiernych. Pierwszy tancerz oblicza pojawił się kilkadziesiąt lat po powstaniu Gildii Kosmicznej i służył matce przełożonej Zgromadzenia Żeńskiego Wali Harkonnen. Według przypisu z Mesjasza Diuny, tancerze oblicza zostali odkryci przez społeczeństwo w roku 5122 po Gildii, gdy występowali jako grupa artystów. Tuż przed wydarzeniami z oryginalnej Diuny, potężny mistrz Tleilaxan Hidar Fen Ajidika stworzył ulepszonych maskaradników, których wysłał na ekspansję nieznanych regionów wszechświata. Około 5000 lat później Bene Tleilax opracował tancerzy oblicza niewykrywalnych nawet dla matek wielebnych Bene Gesserit, którzy potrafili tworzyć odcisk pamięci, a nawet przejmować pamięć danej osoby, co w efekcie kończyło się zatraceniem w zabranej tożsamości i maskaradnik wierzył, że jest przejętą osobą. Tancerze oblicza Ajidika zostali schwytani przez myślące maszyny i udoskonaleni, stając się jedną z najpotężniejszych sił we wszechświecie, infiltrując nawet dostojne matrony. Okazało się, że ich przywódca Kron miał własny plan przejęcia władzy nad wszystkimi ludźmi, a nawet maszynami. Bene Tleilax w czasach poprzedzających Kralizek nauczyli się tworzyć przyprawę z Arrakis w zbiornikach aksolotlowych, co złamało monopol na jej posiadanie. Ponad 5000 lat wcześniej Tleilaxanie dzięki iksjańskiej technologii stworzyli syntetyczną przyprawę, której właściwości były podobne do prawdziwej, ale jej zażycie powodowało śmierć. W końcu udało im się wytworzyć prawdziwą, choć nie była to jednak produkcja masowa, a umiejętności i wiedzę, jak ją tworzyć, posiadali najprawdopodobniej tylko maszejkowie, członkowie Kehlu, a na pewno ich przywódca, mistrz mistrzów Tylwyt Waf. Jednak podczas inwazji dostojnych matron cała wiedza przepadła, razem z rasą Bene Tleilax. Waf został jednak wskrzeszony jako gola przez Uxtala, utraconego z niższej kasty, po to, by ten wznowił produkcję przyprawy. Przez metody przyspieszenia wzrostu nie mógł przypomnieć sobie, jak hodować przyprawę, ale za to zmodyfikował genetycznie czerwie pustyni i przystosował je do środowiska wodnego. Tworzyły one bardziej skoncentrowaną i mocniejszą przyprawę. W nagrodę za swoje zasługi zażądał od nawigatorów Gildii Kosmicznej, by ci pozwolili mu udać się na Arrakis. Tam wypuścił inne, stworzone przez siebie stworzenia, wzmocnione pancerzem czerwie, by przebiły się przez szklaną powłokę zniszczonej planety i ponownie zasiedliły Diunę.
Był to jego życiowy cel, ponieważ jako gola z przyspieszonym rozwojem miał przeżyć zaledwie 20 standardowych lat i chciał wskrzesić proroka, czyli podzielonego Boga Imperatora. Jego plan się nie powiódł, bo wzmocnione czerwie nie przeżyły, ale odkrył, że głęboko pod ziemią sterylizację planety przeżyły oryginalne czerwie z Rakis. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o genetyczne osiągnięcia Bene Tleilax. Bez wątpienia dzięki swoim umiejętnościom oraz silnej wierze i hermetycznemu społeczeństwu Tleilaxanie byli jednym z najpotężniejszych ośrodków władzy w uniwersum Diuny. Gdyby nie zagrożenie z zewnątrz Starego Imperium, mieli duże szanse na osiągnięcie swojego celu, czyli przejęcia niepodzielnej władzy. Na sam koniec wspomnę jeszcze o innej ważnej umiejętności Tleilaxan. Potrafili oni programować umysły dzięki procesowi wypaczania. Nikt nie rozumiał, na czym on polegał, a ostatni gola Duncana Idaho w mentackiej projekcji zastanawiał się, czy nie była to zasłona dymna dla genetycznych defektów. Proces ten istniał jednak naprawdę i polegał na zamknięciu człowieka lub goli w specjalnej kapsule i poddaniu ogromnym przeciążeniom, dosłownie resetując mózg, który stawał się podatny na przeprogramowanie. Dzięki temu mogli oni dowolnie kreować umysły gol, choć wypaczanie miało wydźwięk negatywny i kojarzyło się źle. Przykładem może być wypaczony mentat rodu Harkonnenów, psychopatyczny gola Peter de Vries, który dzięki swoim, nazwijmy to, upodobaniom, stał się bardzo cennym narzędziem intryg barona Harkonnena i to właśnie jemu po raz pierwszy od 10 tysięcy lat udało się złamać uwarunkowanie imperialne lekarzy Akademii Suka. Jestem ciekaw, co sądzicie o Bene Tleilax oraz czy znaliście wszystkie ich genetyczne osiągnięcia. A może coś pominąłem? Dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie subskrybować mój kanał i podzielić się nim ze swoimi znajomymi. Dziękuję również wszystkim moim wspierającym i pamiętajcie, przyprawa musi płynąć.